Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Krótko i na temat. Dzisiaj o krótkim słówku weg, który, jak się zaraz okaże, możemy użyć naprawdę w wielu kontekstach. Er ist weg. Er ist weg. Co to właściwie znaczy? To znaczy, słuchajcie, zarówno er ist abwesend, czyli on jest nieobecny, er ist weggegangen, czyli on poszedł, on odszedł, er ist verschwunden, on zniknął, czyli krótkie zdanie er ist weg, jak widzicie, może e, oznaczać aż trzy rzeczy, więc to, co oznacza er ist weg, zależy oczywiście od kontekstu i sytuacji. Z weg również warto znać mm, takie zwroty jak weg damit, precz z tym, albo weg da, precz stąd. Mamy również, mm, mamy również takie wyrażenie w, potoczne, czyli nichts weg hier, nichts wie weg hier, czyli spadamy stąd. Nichts wie weg hier, tak powiedziane bardzo umgangssprachlich, czyli potocznie, spadamy stąd. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.